Przeliczymy programem GeoKonwerter współrzędne geograficzne na współrzędne płaskie XY w układzie państwowym PL-2000. Wcześniej musimy utworzyć plik danych wejściowych, gdzie zapiszemy współrzędne geograficzne punktów, które chcemy przeliczyć. Powinien to być plik tekstowy, który możemy utworzyć na przykład zwykłym systemowym notatnikiem. Współrzędne mogą pochodzić z różnych źródeł, w zależności od tego, jaką metodą ktoś je pozyskał. Mogą to być na przykład wyniki pomiaru odbiornikiem GPS, wartości odczytane z geoportalu, etc. Opis sposobu przygotowania danych wejściowych znajdziemy w menu programu w tym oto miejscu. Musimy zdecydować, w jakim formacie zapiszemy te współrzędne. Możliwości są dwie. Albo zapiszemy je jako stopnie, minuty i sekundy, albo jako stopnie i dziesiętne części stopnia. Zobaczmy sobie nasz plik wejściowy, gdzie współrzędne są zakodowane w ten pierwszy sposób. Pierwszą daną dla każdego punktu jest jego numer, a dalej jego współrzędne w kolejności szerokość geograficzna i długość geograficzna. Trzeba zadbać o odpowiednią precyzję zapisu współrzędnych i wziąć pod uwagę, że jedna sekunda we współrzędnych geograficznych oznacza w terenie 30 metrów. Tak więc jeżeli zależy nam na odpowiedniej precyzji przeliczenia, to nie wystarczy podać tylko sekundy we współrzędnych, lecz trzeba podać też dziesiętne, setne i tysięczne części sekundy przy każdej współrzędnej, tak jak mamy to tutaj. Przed wykonaniem obliczeń powinniśmy skorzystać z opcji Konfiguracja. Możemy tu między innymi ustawić, w jakim formacie są zapisane nasze współrzędne geograficzne. W naszym przypadku wybieramy stopnie, minuty, sekundy. Teraz wybieramy opcję przeliczenia 2D, czyli przeliczenia na płaszczyźnie. Po lewej stronie mamy różne opcje wyboru układów współrzędnych, w jakich mogą być dane w pliku wejściowym.
Wybieramy phi lambda na elipsoidzie WGS84, bo chcemy przeliczyć taki rodzaj danych. Proszę nie pomylić z opcją, która jest niżej, czyli phi lambda na elipsoidzie Krasowskiego, bo to jest zupełnie inny układ niż to, o co nam chodzi. No chyba że chcemy przeliczyć właśnie takie współrzędne. Ewentualna pomyłka doprowadziłaby do bardzo dużego błędu w przeliczeniach. Analogicznie po prawej stronie wybieramy układ wynikowy. Chcemy przeliczyć nasze dane do układu 2000, więc klikamy w tę opcję. Układ 2000 ma cztery strefy oznaczone wartością tzw. południka centralnego, więc musimy zaznaczyć strefę, która jest właściwa dla naszych danych. Teraz wciskamy przycisk Wczytaj dane. Pokazuje się okno wczytania pliku, gdzie wybieramy ścieżkę i nazwę pliku danych wejściowych. Po wczytaniu danych w tym oknie pokazał się orientacyjny szkic wzajemnej lokalizacji punktów z pliku wejściowego. Następnie wciskamy przycisk Zapisz wyniki. Podobnie jak poprzednio, wybieramy ścieżkę i nazwę dla pliku wynikowego. Program domyślnie sugeruje zapis pliku wynikowego w tym samym katalogu co plik wejściowy, ale możemy to zmienić. Gotowe. Wyniki zostały zapisane. Plik wynikowy jest również plikiem tekstowym, podobnie jak plik wejściowy. Możemy go ewentualnie natychmiast podejrzeć w systemowym notatniku. Podobnie możemy przeliczyć dane z jednego układu na drugi dla jakiejś innej konfiguracji. Na przykład przeliczenie odwrotne do tego, które wykonaliśmy, albo z układu 1965 na układ 2000, etc. Przydatna jest funkcja programu, w której lokalizację punktów z dowolnego pliku wejściowego możemy podejrzeć na podkładzie terenowym w Google Earth. Jeśli tylko taką darmową aplikację Google Earth mamy zainstalowaną na naszym komputerze. Zróbmy próbę dla pliku, który przeliczyliśmy. Wybieramy opcję Google Earth. Podobnie jak poprzednio, określamy układ współrzędnych dla danych w pliku wejściowym i wczytujemy go. Tutaj możemy wybrać rodzaj i wielkość znaczka, którym będą oznaczane nasze punkty na mapie oraz inne parametry szkicu. Teraz możemy zapisać gotowy plik KML dla Google Earth, jeśli wciśniemy ten przycisk. Plik ten potem możemy wczytać do Google Earth albo od razu odpalić podgląd w Google Earth. Robimy to drugie. Obsługa programu Google Earth to odrębny temat. Na przykład dzięki liście punktów możemy przenieść szkic w żądane miejsce, klikając na wybrany punkt.